W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Wielki Post i związany z nim czas wstrzemięźliwości to czas łaski i szansy dla każdego. Tym mocniej rozbrzmiewają słowa liturgii. Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. W obecnej ofierze eucharystycznej miłosierdziu Bożemu polecam zmarłego Władysława Nykiel. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy i zaniedbania. Panie Jezu, który jesteś lekarzem ciał i dusz ludzkich, zmiłuj się nad nami. Chryste, który nie przyszedłeś wezwać do nawrócenia sprawiedliwych, ale grzeszników, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który przyjdziesz sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się.
Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj łaskawie na naszą słabość w walce z mocami ciemności i wyciągnij w naszej obronie swoją potężną prawicę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan Bóg. Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie. Jeśli podasz twój chleb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a twoja ciemność stanie się południem. Pan cię zawsze prowadzić będzie, nasyci duszę twoją na pustkowiach. Odmłodzi twoje kości, tak, że będziesz jak zroszony ogród i jak źródło wody, co się nie wyczerpie. Twoi ludzie odbudują prastare zwaliska, wzniesiesz fundamenty pokoleń i będą cię nazywać naprawiaczem wyłomów, odnowicielem uliczek. Jeśli powściągniesz nogi od przekraczania szabatu, żeby w dzień mój święty spraw swych nie załatwiać, jeśli nazwiesz szabat rozkoszą, a święty dzień Pana czcigodnym, jeśli go uszanujesz przez unikanie podróży, tak by się nie przepro- przeprowadzać, tak by nie przeprowadzać swej woli, ani nie omawiać spraw swoich, wtedy znajdziesz rozkosz w Panu. Ja cię powiodę w triumfie przez wyżyny kraju. Karmić cię będę dziedzictwem Jakuba, twojego ojca. Albowiem usta Pańskie to wyrzekły. Oto Słowo Boże. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Nakłoń swego ucha i wysłuchaj mnie, Panie, bo biedny jestem i ubogi. Strzeż mojej duszy, bo jestem pobożny. Zbaw sługę Twego, który ufa Tobie. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Panie, zmiłuj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie. Uraduj duszę swego sługi, ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę. Ty bowiem, Panie, jesteś dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nie chcę śmierci grzesznika, lecz pragnę, aby się nawrócił i miał życie.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej, rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko i wstał i poszedł za nim. Potem Lewi wydał dla niego niewielkie, potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. Oto słowo Pańskie. Do Jezusa Chrystusa, jedynego pośrednika u Boga, zanieśmy nasze prośby za papieża i pasterzy Kościoła, aby wytrwale głosili Ewangelię. Ciebie prosimy. Za rekolekcjonistów, aby moc głoszonego Słowa Bożego owocowała w wiernych łaską. Ciebie prosimy. Za uzależnionych od alkoholu, aby prowadzili życie pełne Bożej radości i wolności. Ciebie prosimy. Za lekarzy, personel medyczny, aby z troską miłosiernego Samarytanina opiekowali się chorymi i cierpiącymi. Ciebie prosimy. Za zmarłego Władysława, aby dostąpił wiecznego szczęścia w niebie. Ciebie prosimy. Za nas, abyśmy podążali drogą wielkopostnych tajemnic. Ciebie prosimy. Jezu, przyjacielu i uzdrowicielu dusz ludzkich, niech nas ogarnia Twoja łaska, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojno-, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przez to misteria wody i wina daj nam, Boże Ojciec Jezusa Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich Tobie je przynosimy, aby się stało dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Boże nasz Ojcze, przyjmij tę ofiarę uwielbienia i przebłagania i spraw, aby nasze serca przez nią oczyszczone odpowiedziały miłością na Twoją miłość przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Albowiem pozwalasz Twoim wiernym co roku z oczyszczoną duszą radośnie oczekiwać świąt wielkanocnych, aby gorliwie oddając się modlitwie i dziełom miłosierdzia, przez uczestnictwo w sakramentach odrodzenia osiągnęli pełnię dziecięctwa Bożego. Dlatego z aniołami, archaniołami i z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Wysławiamy Cię, Boże Wszechmogący, Panie nieba i ziemi, przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który przyszedł w Twoje imię. W nim wyciągasz rękę do grzeszników, On jest słowem, które nas zbawia i drogą, która nas prowadzi do pokoju. Wszyscy oddaliliśmy się od Ciebie, ale Ty sam, Boże nasz Ojcze, stałeś się bliski dla każdego człowieka przez ofiarę Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, wydanego za nas na śmierć. Doprowadzasz nas do Twojej miłości, abyśmy także my dawali siebie braciom.
Przez tę tajemnicę pojednania prosimy, abyś uświęcił mocą Ducha Świętego dary, które ofiaruje Ci Kościół, posłuszny poleceniu Twojego Syna. On to, gdy nadeszła godzina, w której miał wydać samego siebie dla naszego zbawienia podczas wieczerzy, wziął chleb w swoje ręce, dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i dawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie w ten ostatni wieczór wziął kielich i wychwalając Twoje miłosierdzie, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Obchodząc pamiątkę śmierci zmartwychwstania Twojego Syna, składamy Ci, Ojcze, ofiarę pojednania, którą On nam zostawił jako dowód swojej miłości i którą Ty sam złożyłeś w nasze ręce. Przyjmij także nas, Ojcze Święty, razem z ofiarą Jezusa Chrystusa i przez udział w tej uczcie eucharystycznej daj nam swego Ducha, aby została usunięta wszelka przeszkoda na drodze do zgody i aby Kościół jaśniał pośród ludzi jako znak jedności i narzędzie pokoju. Duch, który umacnia miłość, niech nas zachowa w jedności z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem i wszystkimi biskupami świata, kapłanami, diakonami i całym ludem chrześcijańskim. Przyjmij do swego królestwa naszych braci i siostry, którzy zasnęli w Chrystusie, i wszystkich zmarłych, których wiarę jedynie Ty znałeś. Ty, który nas zebrałeś wokół swego stołu, zgromadź doskonałej jedności ludzi z każdego plemienia i z każdego języka, razem z Dziewicą Maryją, z apostołami i wszystkimi świętymi na uczcie w niebie, gdzie będziemy się radować pełnią pokoju na wieki. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Twoje jest królestwo. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Módlmy się. Posileni chlebem dającym życie wieczne, prosimy Cię, Boże, aby sakrament, który przyjmujemy na ziemi, stał się dla nas pomocą w drodze do wieczności przez Chrystusa Pana naszego. Boże Ojcze, Stwórco świata, Wszechmogący, Miłosierny, który z miłości do nas posłałeś na świat swojego Syna jako lekarza dusz i ciał, spójrz na swoje dzieci, które w tym trudnym momencie niepewności i lęku w wielu regionach Europy i świata zwracają się do Ciebie, szukając siły zbawienia i pocieszenia. Uwolnij nas od chorób i strachu, lecz naszych chorych, pociesz ich rodziny, daj mądrość rządzącym, energię i siłę lekarzom, pielęgniarkom i wolontariuszom, życie wieczne zmarłym. Nie opuszczaj nas w chwilach próby, ale uwolnij od wszelkiego zła. O to Cię prosimy, który z Synem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Maryjo, uzdrowicielko chorych i Matko Nadziei, Święty Michale Archaniele, Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.